Witajcie moi kochani, witamy się na przeglądzie w Pepco. Będą to ciuchy dziecięce. Tu mamy za 10 zł, jak widzicie, taką piżamę. Bardzo ładna. Zobaczcie, taka żółciutka w zebry. Jeszcze dodatkowo ten kolor różowy. Tu mamy taką ładną falbaneczkę. I z tyłu wygląda tak. Bardzo fajna, bardzo fajna, bardzo miły materiał. Dalej mamy taką w słoniki. I już Wam mówię, jaka jest cena. Cena to 15 zł. Co my tutaj jeszcze mamy? Czy jeszcze tutaj coś mamy? Dobra. Tu mamy w atomówki. I atomówki są również za 15 zł. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, bo lecimy do 12 tysięcy. I zapraszam Panią, która wygrała, do obejrzenia rozdania, ponieważ jest już zwyciężczyni, a jeszcze się nie odezwała. Pamiętajcie, mówiłam, że jest tydzień czasu na odezwanie się pod filmem i w mailu, więc zapraszam do kontaktu ze mną. Jeżeli do soboty nie będzie kontaktu, będę musiała wylosować drugą osobę. 20 zł kosztuje tutaj taki zestaw. Tu mamy bluzeczkę i spodenki. To jest taka piżamka. Dobra. Następnie mamy tutaj za 15 zł. Również mamy bluzeczkę i spodenki. Zobaczcie, jakie to wszystko ładne, jakie te kolory są piękne w tym roku, naprawdę. Dobra, tak Wam pokażę spodenki z tyłu. Bardzo fajne. I bardzo, bardzo dużo t-shirtów, bluzek. Zobaczcie tu, jakie ładne mamy. A tu mamy żółte spodenki. Żółte spodenki mamy za 25 zł, od 134 do 100 chyba 70. Także dosyć duże, już chyba ten największy rozmiar dziecięcy. Zobaczcie, tutaj na dole są takie troszeczkę poszarpane. I z tyłu mają kieszenie. I zobaczcie, do tego moglibyście sobie założyć tą bluzeczkę żółtą na ramionczka. Ta bluzeczka jest za 10 zł i również od 134 do 170. Citrus, ale ona jest w dotyku bardzo miła. Jak będziecie w Pepco, dotknijcie tej bluzki, zobaczcie, jaki fajny materiał. Tu mamy następnie spodenki za 15 zł i również taki sam rozmiar. Na gumeczce, tu z boku ma jeszcze taki pasek, który idzie, przechodzi, jak widzicie, tutaj w nogawkę.
No i z tyłu prezentują się tak, także tu mamy takie ananasy i daktyle. <laughs> Dobra, a tu mamy atomówki. Może ktoś jest fanem atomówek, to ma tutaj spodenki z atomówkami za 20 zł. Jak widzicie, ma kieszonki, mają takie podwinięte tutaj nogaweczki. O tak to wygląda. No i zobaczymy z tyłu, jak wyglądają. Bez kieszonek, bez niczego. Poczekajcie, muszę tutaj to odwiesić.
Fools like them, they suss me out and then they ghost.
Odwieszę również te spodenki, które tu wisiały.
Girls like me.
I idziemy dalej. Dalej mamy takie spodnie. Spodnie są za 20 zł, również taki sam rozmiar. Tu mamy taką jakby kokardkę. Szukam kieszeni. Mamy kieszonki. One są takie leciutkie, zwiewne naprawdę. Na taki ciepły dzień bardzo fajne. Tu mamy takie ściągacze. No i z tyłu prezentują się tak, nie mają żadnych kieszeni. Takie lekkie, zwiewne spodnie. Tu mamy taki t-shirt i on jest za 10 zł, również do 170 cm, więc od 134 do 170. Lecimy dalej. Za 15 zł mamy również takie same rozmiary, takie leginsy, fajne również w dotyku, w takie palemki. Tu mamy tak nogaweczkę i z drugiej strony wyglądają tak, jak to leginsy. <laughs> Dobra. Co my tutaj jeszcze mamy po kolei? Po kolei mamy tutaj myszkę mini, Miki, sorry, <laughs> mini Miki. Dobra, i zaraz zobaczymy, ile ta bokserka kosztuje. Bokserka jest za 15 zł i również takie same wymiary. Jeszcze Wam tak z daleka ją pokażę. No i z tyłu jest po prostu czarna. Ale lubię pokazywać Wam również z tyłu, bo czasami z tyłu są również nadruki, więc tak właśnie, poczekajcie. <laughs> Coś mi tu nie poszło, no nie. Nie lubię czegoś takiego, jak jest tak właśnie napchane i wszystko spada z wieszaków. No nie! Nie uda mi się chyba to. Poczekajcie, spróbuję. Nie, nie udało mi się. Dobra, powiesiłam już wszystkie te bluzeczki, które mi pospadały. Tu mamy bluzeczkę taką żółtą z napisem.
I z drugiej strony wygląda tak, kosztuje 15 zł i ma takie fajne taką fajną plecionkę na plecach. Dobra, odwieszamy ją bardzo delikatnie. Przesuwamy dalej. Dalej mamy bluzeczkę fioletową. Taki t-shirt. No nie, nie, nie współpracują ze mną. Za 15 zł. I ona jest taka, zobaczcie, troszeczkę większa, taka luźniejsza. No i z tyłu ma również kwiatki. Idziemy dalej. Co my tu jeszcze mamy fajnego? O, pokażę Wam tutaj taką żółtą sukienkę. I żółta sukienka jest za 40 zł i również takie same wymiary. Ma tutaj taką, jak widzicie, falbankę, ona tak idzie do środka. I zaraz jak przekręcę z tyłu, to zobaczycie, że ta falbanka tak idzie również do środka, tylko na plecy. Fajna sukienka. Z drugiej strony wygląda tak, akurat na takie cieplutkie dni z tyłu, znaczy z tyłu, <laughs> przepraszam, troszeczkę Wam się odsunę i pokażę Wam, jak wygląda tu. Dobra, no i widzicie, z tyłu idzie również tam do środka ta falbanka. Ta falbanka jest tylko na jednym ramieniu. Co my tutaj jeszcze mamy? Spódniczkę. Nie, to bluzka, hiszpanka. A wygląda jak spódnica. Dobra, mamy tutaj taką hiszpankę. Całą fioletową. I już Wam mówię cenę. Cena to 20 zł. 20 zł. Fajnie tu się wszystko rozciąga, bez problemu, bez jakiegoś uciskania mocnego. Tu mamy taką delikatną gumeczkę, a jeszcze tutaj na dole, zobaczcie, jest takie wiązanie. Oczywiście wiadomo, że to ładnie wszystko wygląda, jak się ubierze, bo na wieszaku to po prostu wisi. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Idziemy dalej. Pokażę Wam sukienki. To są nowości, hity gazetkowe. Zobaczcie, jakie ładne sukienusie. I już Wam mówię, poczekajcie momencik. 20 zł kosztuje 134 do 170 rozmiar. I zobaczcie, jakie one są ładne. Do samego końca mają guziczki, tu są kieszonki. Tu akurat jest mały rozmiar, więc tak wszystko tutaj nam się zwinęło. Ale zobaczcie, one są bardzo ładne, na pewno widziałyście gdzieś na Instagramie, czy na Facebooku, czy w telewizji. To są właśnie te sukienki, które były w tych reklamach. No i z tyłu wyglądają tak.
Myślę, że fajnie jeszcze by wyglądało, jakby to był taki kombinezonik. Świetnie by to wyglądało. Dobra, następna bluzeczka prezentuje się tak. Czekajcie, tu ją sobie zaczepię. I kosztuje 15 zł. 15 zł, taka w paseczki. Myślę, że fajna do jakichś shortów, jakieś luźniejsze spodenki, czy nawet do spódniczki będzie świetnie pasowała. O, tak się prezentuje. Cenę schowam, żebyście zobaczyły, jak ona wygląda. Z tyłu tak się prezentuje. No i odkładamy z powrotem. Dobra, koniec bluzeczek. Zobaczycie jeszcze spodnie. Tu mamy dżinsy. Dżinsy są za 40 zł i również taki rozmiar, czyli na większą dziewczynkę ma sznureczki, ma kieszonki. I <laughs> zobaczcie, jak to wisi ledwo, nie do chyba jakiś fatum jest nade mną. Tu mamy jeszcze takie podwinięte nogawki. Dobra, <laughs> jakoś postaram się Wam je pokazać, żeby tylko nie spadły w spowolnionym tempie dosłownie. Zobaczcie, jakie są zaczepione, a mi wszystko zawsze spada. Dobra. No nie, nie wierzę. Udało się, nie spadło mi, hurra. Dobra, i tak to wszystko wygląda na dziale dziewczęcym, troszeczkę większych tych dziewczynek. No i dobrze, dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Lecimy do 12 tysięcy, więc subskrybujcie mój kanał, komentujcie, lajkujcie. Trzymajcie się, cześć.